Jestem Stanisław Monderek. Przedstawiam parodię zwiastu na chwilę. Imperium Medakowa Ziemia. Szakazów. Hakuja Matata. Ja dowodzi wcielenia zła. Krabiam mój, złe Jedi. Tylko Jedi pokona Jedi. A jeden jest Jedi na ziemi. Pracuje w tajemnica, istnieje w cieniach i ubiera czarno Nazywa się... Nazywam się Faktor. Star Faktor? Słucham. Star Faktor. Star Faktor. Star Faktor. Dla koledzy Staszek. Koledzy, powiedzcie żabie, że jutro zapłacę. Jakiej żabie? Czasem lubi tanio wygłupy. Lubi brawura. Ale on tylko mola pokonać mora. Poszeć, ale... Damy zdarzek partnera. Zostaniesz partnera. Pracuję sam. Jednym, jednym razem. Raz. Damy najszybsza statek. Ale złowy. Co? Nie podoba się mu soku? Ty jesteś sam, Sam to skrót od Samantha. Aha. To nasze najlepsze ludzie. Siakazów. na matana. Żaba porwał trapa. Znam ten śmiech. Staszek szybki jest. Jezus. STOP! STOP! NIE TEN UJĘCIE! Staszek szybki jest. Sprzyja niemu szczęście. Ścigają nas. Już nie. On zniszczy Imperator. Hakuna Matata. Życie to nie wiesz. Starzek jest najlepszy. Nie bardzo micie będzie trwał dwie sekundy. Muszę sobie coś klować, Nie. Ja tu się w dziurę patrz. Pocze się na ciebie. To taki miałem rozkaz. Spojrzałam na... Ty jesteś sam solą? <grymne> Byłem był rozczarowany. <grymne> Co mi nie podoba się mówi?